Dzień piąty. Jezus troszczy się o swój Kościół. Pochwała. Znam Twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i Twoją wytrwałość. Z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Aniołowi Kościoła w Tiatyrze napisz. To mówi Syn Boży, ten, który ma oczy jak płomień ognia, a nogi jego podobne do drogocennego metalu. Znam Twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i Twoją wytrwałość, i czyny Twoje ostatnie, liczniejsze od pierwszych. Ale mam przeciw Tobie to, że pozwalasz działać niewieście Jezabel, która nazywa siebie prorokinią, a naucza i zwodzi moje sługi, by uprawiali rozpustę i spożywali ofiary składane bożkom. Dałem jej czas, by się mogła nawrócić, a ona nie chce się odwrócić od swojej rozpusty. Oto rzucam ją na łoże boleści, a na tych, co z nią cudzołożą, ześlę wielki ucisk, jeśli od czynów jej się nie odwrócą. I dzieci jej porażę śmiercią. A wszystkie kościoły poznają, że ja jestem ten, co przenika nerki i serca, i dam każdemu z was według waszych czynów. Wam zaś, pozostałym w Tiatyrze, mówię, wszystkim, co tej nauki się nie trzymają, tym, co jak powiadają, nie poznali głębin szatana. Nie nakładam na was nowego brzemienia, to jednak co macie, zatrzymajcie, aż przyjdę. A zwycięzcy i temu, co czynów mych strzeże do końca, dam władzę nad poganami, a rózgą żelazną będzie ich pasł. Jak naczynie gliniane będą rozbici. Jak i ja wszystko to otrzymałem od mojego Ojca. I dam mu gwiazdę poranną. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Światło księżyca. W pismach Józefa Ratzingera znajdujemy obraz Kościoła jako księżyca, odbijającego światło słońca, którym jest Chrystus. Jest to obraz zaczerpnięty od ojców Kościoła. Ojcowie Kościoła wyjaśniali, że w strukturze kosmosu księżyc jest obrazem tego, czym Kościół jest w strukturze zbawienia, w kosmosie duchowo-religijnym. Światło księżyca jest obcym światłem, światłem Heliosa, bez którego księżyc byłby jedynie ciemnością. Świeci on, ale jego światło nie jest jego światłem, lecz światłem kogoś innego. Jest jednocześnie ciemnością i jasnością. Sam z siebie jest ciemnością, ale rozdaje jasność otrzymaną od kogoś drugiego, którego światło przechodzi przez niego dalej. I w tym właśnie obrazie przedstawia on Kościół, który świeci, nawet kiedy sam jest ciemny. Jest jasny nie ze względu na swe własne światło, lecz otrzymuje je od Chrystusa, prawdziwego Heliosa. Tak więc mimo iż on sam jest tylko skalistą ziemią, podobnie jak księżyc, który też jest tylko inną ziemią, jednak w nocy naszego oddalenia od Boga może dawać światło.
Księżyc opowiada o tajemnicy Chrystusa. Józef Ratzinger poszerza to spojrzenie. Na symbole, pisze nieco dalej, nie należy naciskać. Ich wartość polega właśnie na ich obrazowości, wymykającej się logicznym schematom. Epoka podróży kosmicznych skłania do poszerzenia tego porównania, w którym zestawienie myślenia fizykalnego z symbolicznym może ukazać specyfikę naszej sytuacji, także w odniesieniu do rzeczywistości Kościoła. Kosmonauta, czy też sonda kosmiczna, odkrywa Księżyc wyłącznie jako skałę, pustynię, piasek, ale nie jako światło. I faktycznie, sam z siebie jest on rzeczywiście tylko tym, tylko piaskiem, pustynią i skałą. Mimo to jednak jest on nie sam z siebie, lecz skąd inąd i ze względu na kogoś innego, także światłem i pozostaje nim także w epoce podróży kosmicznych. Coś innego, coś nienależącego do niego, jest jednak również jego rzeczywistością, jako nie jego. Istnieje prawda fizyki, ale istnieje też prawda poezji, symboli i jedna drugiej nie unieważnia. Pytam więc teraz, czy nie jest to bardzo dokładny obraz Kościoła? Ten, kto go sondą kosmiczną przesypuje i przemierza, odkryje tylko pustynię, piasek i skały, ludzką naturę człowieka i jego historię, z jej pustyniami, pyłem i wyżynami. To wszystko należy do Kościoła, a jednak nie stanowi jego istoty. Decydujące jest to, że chociaż on sam jest tylko piaskiem i kamieniem, to jest światłem pochodzącym od Pana, od kogoś drugiego. To, co nie jego, należy naprawdę do niego, jest jego istotą, a jego istota polega na tym, że on sam się nie liczy, a liczy się w nim to, czym on nie jest, że istnieje tylko po to, by się siebie samego wyzbywać, że ma światło, którym nie jest, ale tylko ze względu na nie istnieje. Wiele ciekawych myśli odnośnie do Kościoła można wydobyć z tej refleksji przyszłego papieża Benedykta XVI. Zatrzymajmy się na początek przy jednej. Czy księżyc w pełni, świecący na rozgwieżdżonym niebie, nie jest czymś pięknym, wręcz zapierającym dech w piersi? Do tego pięknego, rozświetlającego ciemność nocy księżyca porównany jest Kościół. Czy słusznie? Jezus zna swój Kościół, jak rozważaliśmy wczoraj, zna jego braki i niewierności, jak będziemy rozważać jutro, a mimo to dostrzega jego piękno. Dostrzega w Kościele dobro. To bardzo ważna dla nas na dzisiaj nauka, gdy o Kościele mówi się dużo, ale najczęściej ukazując w nim tylko to, co złe. To frustrujące do tego stopnia, że czasem pytamy samych siebie: dlaczego jeszcze jestem w Kościele? Co ja jeszcze tutaj robię?
Znam Twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i Twoją wytrwałość. Nic tak nie buduje i nie mobilizuje do większego wysiłku niż pochwała. Dlatego Jezus, troszcząc się o swój Kościół, o jego rozwój i doskonałość, dostrzega w nim najpierw to, co dobre, co można i trzeba zauważyć i pochwalić. 5 spośród kościołów, do których skierowane są listy, otrzymało wyraźną pochwałę. Jeden, kościół w Sardes, co prawda jej nie usłyszał, ale Jezus dostrzegł w nim kilka osób, co swoich szat nie splamiły. A więc także wierność poszczególnych chrześcijan wzmacnia całą wspólnotę. Kościół w Laodycei nie otrzymał żadnej pochwały, ale otrzymał zapewnienie o miłości Jezusa. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Zapewnienie o miłości Pana mieli szczęście słyszeć także chrześcijanie z Filadelfii. Co oczywiście nie znaczy, że Jezus kochał tylko te kościoły. Wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę, mówi, jak słyszeliśmy, i rzeczywiście wszystkie kościoły są upominane i wezwane do nawrócenia. Co Jezus chwali we wspólnotach, do których kieruje swoje słowo? Co mu się w nich najbardziej podoba? Jezus chwali najpierw wiarę, której wyrazem jest wierność oraz wytrwałość, która jest owocem męstwa w znoszeniu trudów. Jezus chwali także miłość, która znajduje swój wyraz w służbie oraz świadectwo dawane Chrystusowi w chwilach próby. Wiara i miłość są ze sobą ściśle złączone. Prawdziwa chrześcijańska miłość jest możliwa dzięki głębokiej wierze. W liście do kościoła w Tiatyrze czytamy: Znam Twoje czyny, miłość, wiarę, posługę i Twoją wytrwałość. Jezus zwraca też ogólnie uwagę na duchowe bogactwo kościoła w Smyrnie, roztropność kościoła w Efezie, który poddał próbie samozwańczych apostołów, oraz zachowanie jego słowa przez kościół w Filadelfii. W jednym z listów Jezus połączył pochwałę za wytrwałość w cierpieniu z motywem tej wytrwałości. Otóż adresaci uczynili to dla imienia Jezusa. To bardzo ważne słowa. Nie wystarczy być dobrym, gdy na przykład motywy takiego działania nie są szlachetne. I znów należy sądzić, że to, co Jezus powiedział pod adresem jednego kościoła, odnosi się do pochwał kierowanych pod adresem wszystkich kościołów. Dobro, które Jezus w nich widział, było spełniane dla Jego imienia. Czy było to wszystko, co Jezus mógł pochwalić w tych kościołach? Możemy się domyślać, że nie. Przypuszczalnie w kościołach, do których skierował swoje słowo, działo się wiele więcej dobra, że obfitowały one w wiele godnych chrześcijan postaw i zachowań. Jezus zwrócił uwagę tylko na te konkretne czyny, ponieważ wpisywały się one w sposób szczególny w sytuację, w jakiej znajdowały się te kościoły i dzięki nim mogły one skuteczniej walczyć o swą wierność Chrystusowi i Ewangelii.
Kościół jest naprawdę piękny w duszach. W wielu listach, pisał kardynał Carlo Maria Martini, znajduje piętnowanie upadku Kościoła, który opisywany jest w dramatycznych słowach. Uważam, że historia pokazuje, iż Kościół nigdy nie był tak kwitnący jak dzisiaj. Po raz pierwszy ma powszechny charakter naprawdę na całym świecie. Ma wiernych mówiących wszystkimi językami i pochodzących z najróżniejszych obszarów kulturowych. Może szczycić się szeregiem wybitnych papieży. Julian Apostata, cesarz, który chciał zniszczyć chrześcijaństwo i przywrócić pogaństwo, uważał, że musi on zwyciężyć Kościół na polu działalności charytatywnej. Ten wielki przeciwnik chrześcijaństwa dostrzegał, że jest ono mocne mocą wyrażającą się w czynach miłości. Dlatego właśnie święty Jan Maria Vianney za główną ozdobę Kościoła uważał wzorowe zachowanie się wiernych. Kościół, można dodać za świętym Ambrożym, jest naprawdę piękny w duszach. Autorka książki o wybitnym polskim kompozytorze Wojciechu Kilarze pisze, że gdy pytała go o to, czy ma świadomość, że jego dzieła przynoszą chlubę chrześcijaństwu, obruszył się, przypominając o ludziach innych zawodów. Każdy wierny, mający sukcesy lekarz, stolarz, dziennikarz, pracuje na dobry obraz Kościoła. W ten sposób zaprzecza sądom, że Kościół to grupa nieudaczników, znających tylko pod twoją obronę. A cóż powiedzieć o świętych, i tych kanonizowanych, i tych niekanonizowanych? Każdy z nas pracuje na dobry obraz Kościoła. Chociaż trzeba sobie to uświadomić, nie to jest najważniejsze i ten dobry obraz nie może stać się celem naszych wysiłków. Ten dobry obraz jest ważny o tyle, że łatwiej wtedy Kościołowi wypełnić w świecie misję zleconą mu przez Chrystusa. Bo Kościół nie istnieje dla siebie. Kościół istnieje po to, by być dla Chrystusa narzędziem zbawienia świata. Kościół ma być, według słów Chrystusa, solą ziemi i światłem świata. Jezus troszczy się o swój Kościół. My też winniśmy się troszczyć o siebie nawzajem. Słowa, które Jezus kieruje do kościołów, są wyrazem Jego troski o Kościół, a troska Jezusa o Kościół wypływa z Jego miłości do Niego. Ciekawą radę daje nam, członkom Kościoła, Vittorio Messori. Zanim zapytasz się, co Kościół robi dla ciebie, zapytaj się, co ty możesz zrobić dla Kościoła, czyli dla samego siebie, dla domu, którego nie jesteś tymczasowym lokatorem, ale współwłaścicielem w całym tego słowa znaczeniu.
Warto się zapytać, co ja mogę zrobić, aby moja parafia była bardziej Kościołem, aby była piękniejsza, abym mógł razem z Chrystusem nią się chlubić. Trzeba jednak też pamiętać, że parafia nie może być ciągle zajęta swoimi sprawami. Kościół apostolski nie mówi o sobie i o własnych problemach. Rozwiązuje swoje problemy, głosząc Jezusa Chrystusa. Gdy skoncentrujemy nasze życie i nasze wysiłki na Jezusie Chrystusie, wtedy nasza parafia i nasz Kościół będą coraz bardziej takie, jakie chce je mieć Chrystus. Wyrazem mojej troski o Kościół będzie również troska o współbraci. Święty Paweł przypomina chrześcijanom w Filippi: niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. A w liście skierowanym do Galatów dodał: jeden drugiego brzemiona noście. Warto zastanowić się w ciszy, za co Pan Jezus pochwaliłby Kościół w Polsce? Za co pochwaliłby moją wspólnotę parafialną? Zwykle łatwiej wychwytujemy wady i braki, ale tym razem spróbujmy spojrzeć inaczej. Dobra w naszych wspólnotach na pewno nie brakuje. Światu, który jest coraz zimniejszy, mroczny i martwy, proponujemy ciepłe, wypełnione światłem alternatywy. Faktycznie, mówił papież Benedykt XVI w słynnym wywiadzie zatytułowanym Światłość świata. Potrzebujemy czegoś w rodzaju wysp, gdzie żyje wiara w Boga, trwa wewnętrzna prostota chrześcijaństwa i stąd może ona promieniować w świat. Potrzebujemy oaz, ark Noego, do których człowiek będzie mógł uciec. Takimi schronami są przestrzenie liturgii. Także i w różnych wspólnotach i ruchach, w parafiach, w świętowaniu sakramentów, w ćwiczeniach pobożności, w pielgrzymkach i tym podobnych formach. Kościół próbuje rozwijać obronne siły i miejsca schronienia, w których w kontraście do całego zniszczenia wokół nas znowu staje się widoczne piękno świata i piękno życia. Nasze wspólnoty mogą stać się jeszcze dla wielu, jeśli takimi nie są, prawdziwymi przystaniami, w których będą mogli doświadczyć realnej wspólnoty, braterstwa i tych relacji, których tak desperacko szukają w świecie wirtualnym. Piękne świadectwo o parafii własnego dzieciństwa i własnej młodości daje Carlo Caretto. Moją pierwszą świątynią była parafia, która zaopiekowała się mną, kiedy byłem małym dzieckiem, kilkunastoletnim chłopcem trapionym wątpliwościami, stale rozwijającym się młodym człowiekiem, ową anteną, która odbiera wszystkie, lepsze lub gorsze, wydarzenia ulicy, szkoły, fabryki, sklepów, wspólnoty, w której żyłem. Mimo że ja miałem wówczas słabą wiarę, przychodziła mi z pomocą wiara innych ludzi. I chociaż przykładów mało budujących było pod dostatkiem, to nie brakowało również i wspaniałych przykładów ze strony ubogich i prostych ludzi oraz naprawdę świętych księży.
Jakże bardzo kochałem i nadal kocham moją parafię i mój Kościół, chociaż często ukrywałem się za kolumnami podtrzymującymi jego nawę, aby uciec od spoczywającej na mnie odpowiedzialności. Parafia jest podobna do statku pływającego po morzu, do chaty w lesie, do schroniska w górach. Zawsze nam coś ofiarowuje, nawet gdy jest stara i gdy daleko jej do schludnego czy pięknego wyglądu. Kościół najpiękniejszym darem Boga. Zdarza się nam, katolikom od kołyski, że jesteśmy już znużeni Kościołem. Wystawieni na coraz bardziej wyrafinowane ataki, kulimy się w sobie i nierzadko zastanawiamy się, co jeszcze robimy w Kościele. Warto wówczas sięgnąć po świadectwo tych, którzy odkryli Kościół katolicki po latach wędrówki różnymi drogami. Być może wspólnie z nimi potrafimy ujrzeć piękno Kościoła i zachwycić się darem, jakim jest Kościół. Pastor Ulf Ekman pisze: Poczułem się bardzo mały, gdy tak stanąłem przy grobie Piotra i dotarło do mnie, jak wielki jest Kościół Chrystusa, jak ogromny ma zasięg, jak dobrze jest osadzony i że jest naprawdę niepokonany. Wszystko to przeniknęło mnie i rozlało się w moim wnętrzu niczym źródło radosnej i zaskakującej wiedzy. Kościół jest naprawdę, jak mówił Benedykt XVI, najpiękniejszym darem Boga. Przed laty poproszono młodego, ale już znanego, księdza profesora Józefa Ratzingera, aby odpowiedział na pytanie, dlaczego jeszcze jestem w Kościele. Po wstępnej refleksji nad sytuacją Kościoła wyjaśnił, dlaczego zostaje w Kościele. A więc zostaje w Kościele, ponieważ jest to nie nasz, ale Jego, Jezusa Chrystusa Kościół. Ponieważ ten Kościół uczy go wiary, a wiara jest konieczna dla świata. Ponieważ tylko wiara Kościoła zbawia ludzi. Ponieważ Kościół wniósł ślad światła w dzieje. A także, ponieważ jeszcze dzisiaj można spotkać w Kościele ludzi, którzy są żywym świadectwem wyzwalającej mocy wiary chrześcijańskiej. I wreszcie, ponieważ zasługuje na to, żeby istniał i zasługuje na to, żeby go kochać.